Japonia to jeden z głównych światowych rynków związanych z grami. To kolebka współczesnego grania oraz powstaje tam większość sprzętów, na których gra cały świat. Zapraszam więc do krótkiej analizy, jak grają Japończycy. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, a to mój kanał Okiem Deva. Portal AT Level niedawno opublikował ciekawą analizę japońskiego rynku gier, stąd omówię ją w skrócie dla Was, gdyż jest tam sporo ciekawych wniosków i spostrzeżeń, które ułatwią zrozumienie aktualnego stanu japońskiego rynku zarówno przez graczy, jak i deweloperów oraz wydawców. Tak więc zaczynamy. Po pierwsze, właśnie jako światowy lider w branży gier Japonia odegrała kluczową rolę w rozwoju popularnych franczyz, takich jak Super Mario, Pokémon czy Final Fantasy. I to badanie dostarcza właśnie wielu takich ciekawych informacji zarówno dla twórców, specjalistów, interesariuszy, którzy rozważają japoński rynek gier jako też miejsce, w którym można się rozwijać. I po pierwsze, warto tutaj nadmienić gospodarkę i rynek japoński. Gospodarka Japonii należy do jednej z najpotężniejszych na świecie. Jej PKB plasuje się na trzecim miejscu w rankingu światowym, a populacja liczy 126 milionów osób. Kraj jest uznawany za bardzo zamożny, z wysokim poziomem równości dochodów i niską stopą bezrobocia. Japonia posiada również niesamowicie silny rynek gier, który rośnie z roku na rok. Przychody w segmencie gier wideo mają osiągnąć w tym roku 72 miliardy dolarów ze wzrostem rocznym około 7,17%. Największym segmentem, tak jak i na całym świecie, są telefony komórkowe i gry na mobile mają tutaj wartość 65,63 miliarda dolarów, co czyni go jednym z największych rynków na świecie. No i tak samo właśnie, jeżeli chodzi o statystyki światowe, już od kilku lat większość tak naprawdę obrotu światowego gier to są gry mobilne, czy tego chcemy, czy nie. Solidna gospodarka Japonii czyni ją jednym z lepszych miejsc do inwestycji i wraz z wysokim PKB, dobrą infrastrukturą, prężnym sektorem rozrywki, tutaj nie ulega wątpliwości, że inwestowanie w japońskie rynki przynosi znaczne zyski w dłuższej perspektywie, jeżeli zostaną oczywiście przeprowadzone właściwie, więc no, wystarczy zobaczyć, jakie mamy tam firmy: Sega, Sony, Nintendo, Capcom, SNK, no masę, masę po prostu niesamowitych, znanych firm, które zarówno tam działają od kilku, kilkunastu, przez kilkadziesiąt nawet lat, więc widać, jak tutaj to jednak działa.
Już dość o gospodarce, teraz jak wygląda sama społeczność graczy. Otóż demografia tutaj wygląda następująco. Pośród 1000 ankietowanych japońskich graczy 54% stanowili mężczyźni, 43% kobiety, 1% osoby niebinarne, 2% nie udzieliło odpowiedzi co do płci. Wiek badanych wahał się pomiędzy 18 a 77 lat, ze średnią wynoszącą 36 lat. Tutaj jest to akurat światowy standard, bo teraz przeciętny taki płacący gracz ma w przedziale od 25, powiedzmy 20-25 do 40 lat, więc to się wszystko mieści w tej normie. Jeżeli chodzi o dochody japońskich graczy, mają one przedział między 2300 a 4200 dolarów. Średnio japońscy gracze mieszkają w gospodarstwie domowym liczącym od 3 do 4 osób. W kwestii wykształcenia ponad połowa japońskich graczy posiada tytuł licencjata lub wyższy i tutaj to jest ponad połowa, 51% graczy. Dalej, jakie Japończycy mają nawyki płatnicze? Otóż kwota wydawana na gry wideo w Japonii jest zdumiewająca. Według badań japońscy gracze wydali średnio 1275 dolarów na gry wideo w ciągu ostatnich 12 miesięcy. To jest zawrotna suma. Jeżeli chodzi o właśnie wydawanie na gry, to Japończycy są tutaj absolutnie we własnej lidze. Analizując dane z badania Heavy Indie Gamers Research z 2022 roku, autorstwa właśnie serwisu AT Level, japońscy gracze wydają rocznie 3 razy więcej pieniędzy niż zapaleni gracze indie oraz 6 razy więcej niż tradycyjni gracze z USA, Wielkiej Brytanii i Niemiec, czyli z tych najbardziej prominentnych rynków. Niewątpliwie mają apetyt na granie i tutaj według sondażu zorganizowanego przez AT Level większość japońskich graczy kupuje gry w Nintendo eShop 49%, App Store 35%, PlayStation Store 25%, a inne popularne sklepy to Steam 11%, Google Play 24% i 4% Xbox Live, co się też pokrywa z tą filozofią, że jednak Japończycy nie lubią Xboxa, preferują Nintendo i PlayStation. No i jeżeli chodzi tutaj o proporcje, no to na zachodzie to jednak będzie tak, że w Europie i Wielkiej Brytanii PlayStation rządzi, w Stanach jednak ten Xbox będzie miał tutaj często albo równy, albo nieco większy nawet odcinek sprzedaży, jeżeli chodzi o proporcje względem chociażby Sony, tak? Idąc dalej, jakie w takim razie są czynniki, które wpływają na sprzedaż? I gdy chodzi o informacje o nowych wydaniach, gracze mają szeroki wachlarz dostępnych źródeł, to już jak na całym świecie. Według tego badania główne źródła informacji dla graczy to filmy i usługi streamingowe, tu mamy 41%, media społecznościowe 39% oraz wyszukiwarka Google 37%. Chociaż te trzy źródła są bardzo popularne wśród graczy szukających informacji o nowych wydaniach, dostępnych jest wiele innych opcji, takich jak rozmowy z przyjaciółmi i rodziną 30%, reklamy czy strony internetowych gier 29%, agregatory recenzji 24%, czyli chociażby Metacritic czy OpenCritic. Strony z wiadomościami o grach i recenzjami, no to mamy 21%, cyfrowe sklepy z grami 18%, strony internetowe sprzedawców 14%, wątki na forach internetowych 10% i podcasty 9%. Gracze na całym świecie mają różne preferencje i filmy z rozgrywką są bardziej popularne w Japonii, 41%, ale stanowią tylko 1/4 wszystkich źródeł używanych przez graczy na świecie. Ponadto komunikacja z przyjaciółmi i rodziną oraz śledzenie cyfrowych sklepów z grami są również kluczowymi sposobami, w jakie gracze dowiadują się o nadchodzących premierach. Tutaj te proporcje właśnie są troszeczkę odwrócone, no bo u nas na zachodzie dość często jednak zwraca się uwagę na chociażby twórców internetowych, którzy w Japonii nie są tak popularni. W ciągu ostatnich 3 miesięcy japońscy gracze korzystali z szerokiej gamy platform mediów społecznościowych. Według badań serwisu YouTube osiągnął imponujący wskaźnik wykorzystania na poziomie 90%. Twitter i Instagram jest śledzony przez odpowiednio 64 i 52% graczy. Japonia to kraj niezależnych ludzi i ludzi z inicjatywą. Właśnie to jest to, że jak zinstytucjonalizowane społeczeństwo właśnie w pracy czy w szkole raczej myśli grupowo, tym bardziej w czasie wolnym Japończycy mają większą potrzebę właśnie indywidualności, przez co albo wyrażają to w grach, albo przez subkulturę czy w trakcie spotkań ze znajomymi. Stąd też właśnie widać ten indywidualizm bardziej w trakcie ich nawyków growych i są tutaj skłonni bardziej właśnie grać indywidualnie i nieszczególnie są chętni do gry w sieci. Aż 57% japońskich graczy też nie śledzi żadnego konkretnego gracza ani wpływowego twórcy związanego z grami. Na zachodzie, w Stanach czy nawet w Europie twórcy internetowi mają following rzędów milionów subskrybentów. W Japonii jako dużego youtubera uznaje się już osobę, która ma 100 tysięcy subskrybentów, co w skali właśnie zachodniej to jest dość nikłą liczbą, więc no właśnie Japończycy nieszczególnie podążają za twórcami internetowymi. Jakie są najpopularniejsze cechy gier w Japonii? Nie jest tajemnicą, że Japonia ma jedną z najbardziej zaangażowanych społeczności graczy na świecie, a dane właśnie serwisu AT Level to potwierdzają. Ankieta wykazała, że 68% graczy w Japonii grało w tytuły AAA, 37% w tytuł AA, a 34% w tytuły indie. Dane wskazują na silne preferencje japońskich graczy właśnie dla tych dużych, znanych tytułów i chociaż mniej osób może grać w gry niezależne, ci, którzy to robią, mają tendencję do grywania więcej niż inni. Wśród japońskich graczy można zauważyć szeroką różnorodność gatunków gier. Według ankiety przeprowadzonej przez AT Level najbardziej popularnym gatunkiem są gry logiczne, które stanowią 28% graczy. Gry muzyczne, rytmiczne, śpiew i taniec zajmują drugie miejsce z 26,3%, a na trzecim miejscu są gry typu Battle Royale oraz symulacje życia, tudzież zwierzątek, Farming Sim i te sprawy. I to jest 25,8%. Gry free to play są niezwykle popularne w Japonii. Zgodnie z ankietą serwisu 64% graczy w Japonii preferuje darmowe tytuły takie jak League of Legends czy Super Smash Bros., podczas gdy 28% graczy wybiera płatne premium opcje takie jak PUBG czy The New World. Zaledwie 8% wybiera gry oparte na subskrypcji, takie jak World of Warcraft, i tu kolejna duża różnica, bo jednak na zachodzie WoW jest wciąż bardzo, ale to bardzo popularny. Jakie są motywacje w takim razie bycia graczem w Japonii? Czym się Japończycy najbardziej cieszą? No i tutaj mamy takie wnioski, że w Japonii znajduje się łącznie 75,62 miliona graczy, czyli zawrotna liczba. Ponad połowa populacji kraju uważa się za graczy. No i warto w takim razie wiedzieć, co cechuje takiego japońskiego właśnie gracza. I tutaj tak, po pierwsze, częściej traktują grę jako jedną z wielu rzeczy, które robią, a nie jako kluczowy element swojej osobowości. Nie ma dla nich znaczenia, czy decydują się na dołączenie do drużyny i granie w sieci, czy też grają na własną rękę. Nie polegają wyłącznie na opiniach znajomych, wybierają zarówno gry, które grają ich znajomi, jak i te, które nie grają, co świadczy o bardziej właśnie indywidualistycznym podejściu. Preferują tytuły oparte na współpracy ponad te, które są bardziej w trybie konkurencji, tak? Czyli wolą robić rzeczy w koopie, ale razem, a nie versus. Uważają, że oszustwa psują im zabawę, a zakupy w grze powinny być ograniczone tylko do przedmiotów niepomocnych w rozgrywce, czyli tak zwane mikrotransakcje kosmetyczne. Dzielą wraz z innymi graczami na całym świecie uznanie dla stylizowanej sztuki w tytułach gier bardziej niż realistycznych stylów, powiedzmy artystycznych. Więc no, to też wydaje mi się, że akurat no, to jest zbliżone do tego, co jest na zachodzie. No, stylizowana grafika też się wolniej starzeje, można się nią dłużej cieszyć. No i jest właśnie bardziej unikatowa niż dążenie do fotorealizmu. Jest jasne z tych wyników, że fabuła odgrywa niezwykle istotną rolę, próbując przyciągnąć japońskich konsumentów. To powinno być też odzwierciedlone w każdym projekcie przeznaczanym właśnie dla japońskiego rynku, że jednak fabuła tutaj ma duże znaczenie. No zauważcie, że chociażby nawet Tekken ma jakąś tam fabułę, ma przerywniki filmowe, każda postać ma rozbudowaną biografię. Najprostszy nawet japoński RPG też ma przecież masę fabuły, opartej na psychologii postaci, emocjach, co często jest dość różne od tego, co widać chociażby w zachodnim stylu pisania przebiegu rozgrywki czy fabuły. Niemniej jednak nie należy ignorować właśnie znaczenia dobrych mechanik rozgrywki, ani stylu artystycznego i jakości grafiki, bo te aspekty właśnie dla japońskiego gracza też są bardzo istotne. Jakie są jeszcze cechy właśnie japońskich graczy? Te najważniejsze to, że japońscy gracze w większości preferują tytuły AAA, ponad 2/3 respondentów skupiają się na bardziej wciągającej historii niż gameplayu. Najpopularniejsze gatunki to gry logiczne, muzyczne, Battle Royale oraz live simy czy gry z tymi elementami. Gracze są w stanie wydać rocznie ponad $1200, co jest niesamowitą kwotą na tle innych rynków. Japończycy chętnie też wydają pieniądze na DLC i mikrotransakcje, porówno przeznaczając środki na duże dodatki, ale też pomniejsze elementy typu stroje czy waluty wewnętrzne. Dla japońskich graczy liczy się przede wszystkim zawartość, więc nie skupiają się na tym, kto zrobił daną grę, nie podążają za jednym studiem, a raczej po prostu za tym, jaka gra jest. Nie wszystkie aspekty graczy w Japonii są skrajnie różne od właśnie zachodniego profilu użytkownika elektrycznej rozgrywki i tutaj głównymi źródłami wiedzy o grach są streamy i filmiki na YouTubie, 41%, media społecznościowe 39%, a także poszukiwanie danych samodzielnie. I co może wyróżniać graczy na wschodzie, to brak szczególnego przywiązania do influencerów w sieci. Ponad połowa graczy nie podąża za nikim konkretnym. Po prostu dla nich najważniejsze są gry. I w ramach jeszcze podsumowania, badania wskazują, że japońscy gracze są wyjątkowo zaangażowani i zróżnicowani pod względem preferencji. Ich pasja do gier jest silna, ale nie definiuje to ich tożsamości. Wolą właśnie kooperacyjne tytuły z wysokim współczynnikiem artystycznym. I Japonia jako potęga w branży gier może oferować świetne możliwości zarówno dla twórców, ludzi z marketingu, czy podmiotów branżowych pragnących zdobyć udział w tym dynamicznym, innowacyjnym rynku. I to wszystko w tym krótkim felietonie. Mam nadzieję, że to był dla Was interesujący element, powiedzmy, mojego kanału i że wyciągniecie z niego jakieś wnioski dla siebie lub też dadzą Wam nieco inną perspektywę dla dość egzotycznego i odmiennego dla nas rynku. Dajcie w komentarzach znać, co myślicie i czy Wam się podobało i czy chcecie więcej takich materiałów. Wielkie dzięki za to, że jesteście i dzięki Wam liczba odbiorców na tym kanale też rośnie. Zachęcam Was do lajkowania, udostępniania dalej i subskrybowania kanału. Pozostaje Wam więc życzyć Wam solidnej popkulturowej dawki, samego dobra i spojrzenia na gry okiemdeva.